Okej, to co? Lecimy z tematem, a temat jest jak w roller coasterze i autentycznie to, ile już było informacji, że Meteor Lake, czyli czternasta generacja Intela, wychodzi, jednak nie wychodzi, wychodzi, ale w okrojonej wersji, nie wychodzi, wychodzi tylko na laptopy, nie wychodzi. Po prostu nie wiadomo, co się z tymi prockami dzieje. Kolejna informacja, ta z dzisiaj, wskazuje na to, że nie no jednak nie wychodzi. Ale skoro nie wychodzi, to co zamiast tego? Intel zamierza coś wydać? Kiedy kolejna generacja? Kiedy jakaś konkurencja dla trzy D cache'ów od A M D, które zacnie zaatakowały i Intel naprawdę musi tutaj solidnie odbić piłeczkę. I ja widzę tutaj taką troszeczkę analogię do tego, co było po premierze serii pięć tysięcy od A M D, która była bardzo udana, głównie jeżeli chodzi o wydajność, mniej jeżeli chodzi o cenę. Natomiast te ceny też nie były jakieś tragiczne, one były tragiczne, bo większość, w większości A M D przyzwyczaiło nas do tego, że zawsze oferują, wiecie, taniej od Intela, dają więcej rdzeni, mniej pieniążków, jest lepiej, bo więcej rdzeni i taniej. U. Ale jak już wypuścili od początku do końca lepsze procesory, to nie, no nie mogą sobie zażądać więcej kasy niż za konkurencyjny produkt. Oczywiście, że mogli i to zrobili i to najbardziej nas wtedy dotknęło, czyli wycena serii pięć tysięcy. Ale seria pięć tysięcy pokonała jakby bezpośrednią konkurencję w dniu premiery, czyli dziesiątą generację Intela. Jakby tutaj nie było o tym nawet mowy, tam maksymalnie co oferował Intel to było dziesięć rdzeni, dwadzieścia wątków i w tym momencie jakby tutaj wielowątkowo oczywiście wjechał szesnastordzeniowiec pięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X, rozjechał się jak walcem. W grach też było bardzo dobrze. Później oczywiście Intel dziesiątą generacją zrobił genialną wycenę i zaczął odrabiać straty przede wszystkim tym, czym do tej pory A M D z kolei walczyło z Intelem, czyli świetną wyceną, ale wydajnościowo nie miał podjazdu. Więc Intel od razu bardzo, no może nie bardzo krótko, ale kilka miesięcy po premierze serii pięć tysięcy od A M D zaprezentował jedenastą generację procesorów Intela, które wiedzieliśmy od początku, ja już wtedy regularnie nagrywałem filmy, więc wiedzieliśmy, że to był taki substytut, substytut, który nie do końca jest tym pełnym produktem, który ma zawalczyć z A M D. Głównie to było widać na bazie tego, że w teorii mieliśmy już nową architekturę, ale ciągle stary proces technologiczny, stary, niezmieniany od lat czternaście nanometrów, ale już nowa architektura, już porzucone dziedzictwo Skylake'a. No i jedenasta generacja robiła krok wstecz, jeżeli chodzi o ilość rdzeni, bo tylko osiem rdzeni maksymalnie oferowała. Nie były to złe procesory, ale daleko im było do takiego no, oczywistego pokonania A M D. Były ciepłe, były prądożerne, są nadal. Generalnie Nie najgorsze, ale w dniu premiery, wiecie, cena wysoka plus te parametry, to dzisiaj z perspektywy czasu i z też tamtej perspektywy wiedzieliśmy, że jest to produkt taki tymczasowy, który jest tylko i wyłącznie przystankiem do Alder Lake'ów. I faktycznie Alder Lake'i bardzo mocno pokazały, na co stać nowoczesne procesory Intela. Bardzo udana seria, już wielowątkowo absolutnie zupełnie inny poziom, jeżeli o to chodzi, nowe technologie D D R pięć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I teraz będziemy mieli, coś czuję, powtórkę z rozrywki, ale z pominięciem tego przystanku, tego czym była jedenasta generacja, a mianowicie, ok, seria siedem tysięcy X trzy D, e, czyli ta seria, która tak naprawdę moim zdaniem jest tą właściwą serią nowych Ryzenów, ta z pamięcią trzy D Cache, to nie znaczy, że normalne są kiepskie, są ok, ale nie są na tyle fajne zarówno na papierze, jak i w rzeczywistości, jak te z, e, trzy D Cache'em. Procki z trzy D Cache'em, no okej, nie dominują z trzynastej generacji tak jak seria pięć tysięcy zdominowała dziesiątą generację pod względem wydajności. Nie, tutaj ta przerwa jest mniejsza. No i być może właśnie dlatego Intel decyduje się jednak nie wydawać Meteor Lake'a, bo o tym mówią wszystkie przecieki, że jednak Meteor Lake się nie pojawi. Pojawi się w laptopach, ok, w laptopach zobaczymy w maksymalnej konfiguracji sześć rdzeni mocnych plus szesnaście słabych. I to jest taki maks, który zobaczymy, jeżeli chodzi o Meteor Lake'a. W tym roku jeszcze, jeżeli chodzi o desktopy, mają wyjść Raptor Lake'i, tak, Raptor Lake'i e, Refresh, e, czyli trzynasta generacja odświeżona, a czternasta generacja ma się jakby w ogóle nie ukazać. W teorii, bo w praktyce pytanie, czy w takim razie kolejna seria, czyli Arrow Lake'i, to będzie czternasta generacja, czy piętnasta, czy nagle magicznie przeskoczymy generację, no bo czternastą generacją miały być Meteor Lake'i, a teraz jakby zaczynamy słyszeć o tym, że one się nie pojawią, więc rodzi się takie pytanie, no to będzie czternasta, czy nie będzie czternastej? Wydaje mi się, że no tutaj jakby to są tylko nazwy kodowe, które my przypisujemy w jakiś sposób do danej generacji procesora, czyli, czyli mamy Alder Lake'a dwunasta, Raptor Lake'a trzynasta, Meteor Lake'a czternasta e, czy Arrow Lake'a piętnasta. Natomiast jeżeli nie wyjdzie Meteor Lake, no to Arrow Lake będzie czternastą generacją procesorów. Więc tutaj Intel prawdopodobnie zamierza sobie odpuścić, ponieważ no A M D aż tak nie, nie zdominowało. Jest różnica i wyraźnie te procesory A M D wyraźnie, to znaczy wyraźnie, że obiektywnie patrząc na wyniki wydajności, na pobór prądu i na temperatury, na każdy aspekt działania procesora, można powiedzieć, że procesory w takim ogólnym uproszczeniu w tym momencie z trzy D Cache'em są lepsze w porównaniu bezpośredniej konkurencji od strony Intela, tak? No oczywiście później dochodzi aspekt ceny i to przestaje być takie oczywiste, bo tutaj Intel z racji tego, że już Raptor Lake'i są jakiś czas na rynku, w tym momencie dłużej niż trzy D Cache, też możliwości produkcyjne Intela są inne, on może zacząć szachować w tym momencie ceną A M D, no bo już nie jest jakby argumentem przeciw, e, Ryzenom cena platformy, bo D D R pięć gwałtownie potaniały. Naprawdę można wyrwać D D R pięć już w takich cenach jak rok temu można było wyrwać D D R cztery. Naprawdę dobre ceny są na D D R pięć, więc moim zdaniem tutaj platforma już nie jest jakoś bardzo mocno droższa. Jest nadal droższa ze względu na to, że jak bardzo chcemy zaoszczędzić, no to em, trzynastą generację Raptor Lake'a możemy wrzucić na płyty z serii sześćset, czyli te, które wyszły nominalnie pod Alder Lake'a i wtedy pewnie jeszcze obetniemy stówę, dwie, trzy czy nawet cztery w tym samym segmencie, klasie płyty głównej i tak dalej. Natomiast to już jest bardzo blisko, to już jest bardzo blisko siebie i tutaj Intel będzie musiał walczyć ceną, jeżeli będzie chciał, żeby trzynasta generacja na tle trzy D cache'ów od A M D wyglądała dobrze i była takim atrakcyjnym zakupem. No ale to nie jest taka różnica jak, e, pomiędzy serią pięć tysięcy a dziesiątą generacją, więc nie ma potrzeby wypo-, wypuszczania Meteor Lake'a. W teorii, w teorii, bo nie wiemy, co Meteor Lake by przyniósł. Miał przynieść świetne zintegrowane karty graficzne, miał przynieść też niższy proces technologiczny, oczywiście nowsze architektury, miał też przynieść nową podstawkę L G A osiemnaście pięćdziesiąt jeden. No i koniec końców wygląda na to, że tego nie przyniesie, a dopiero procesorem, który przyniesie nam te nowości w postaci nowej podstawki, w postaci rezygnacji z D D R cztery, w postaci nowej architektury chipletowej, em, i w postaci nowego procesu technologicznego, generalnie bardzo, bardzo dużo usprawnień, będzie Arrow Lake, e, który ma być już ten, ten, ta część, e, procesorowa, bo jak wiemy, jak już oglądaliście, mm, moje filmy na temat tych nowych procesorów, czy to Meteor Lake'a, czy każdej kolejnej generacji, one mają się składać z takich klocków. Tak trochę jak, e, teraz składają się procesory A M D, ma być klocek, em, z tą częścią typowo procesorową, klocek odpowiedzialny za interfejsy, klocek z, em, e, zintegrowaną kartą graficzną.
I ta część procesorowa ma powstać w technologii dwadzieścia A, czyli dwadzieścia ångströmów, to bezpośrednio ångström na nanometry daje nam w teorii proces dwóch nanometrów. Wiadomo, w tych ångströmach, nanometrach to jest więcej marketingu niż jakiegoś faktycznego przełożenia na technologię. I producenci przynajmniej od kilku ostatnich lat do tego uczciwie się przyznają, nazywając właśnie takimi nazwami własnymi swoje proceso-, procesy technologiczne. Już nie słyszymy o trzech nanometrach T S M C, czy o siedmiu, czy czternastu nanometrach Intela, ale zamiast tego mamy procesor Intel siedem, Intel cztery, e, czy też, e, Intel dwadzieścia A. E, tak samo T S M C ma procesy trzy N, dwa N, cztery N i tak dalej, i tak dalej. Czyli już nazwy własne z pominięciem tego rozróżnienia wielkości, które no nijak się nie miało za bardzo do tego, co w środku tam było. Ani to wymiar tranzystora, ani powierzchni, nie, nie wiadomo co, więc, e, więc to dwadzieścia ångströmów to i tak już jest taki dość spektakularny proces technologiczny. Zobaczymy, co z tego wyniknie i prawdopodobnie Intel, e, zamierza skupić się na tym, żeby dopracować Arrow Lake'a, zamiast, wiecie, rozdrabniać się na kilka premier i wrzucać Meteor Lake'a pod koniec tego roku, a na początku przyszłego roku Arrow Lake'a. No albo w cyklu wydawniczym takim normalnym, rocznym, no to Arrow Lake powinien wyjść w takim razie pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ale tutaj mamy doniesienia, że jednak nie, że jednak pojawi się w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc szybciej niż się spodziewaliśmy. Oczywiście zamiast tego, że nie będziemy mieli Meteor Lake'a. Ja jestem z tym fine, jeżeli o mnie chodzi, jestem z tym w porządku. E, nawet lepiej dla mnie z racji tego, że w tym momencie mam dwunastą generację, nie planuję przejścia na trzynastą, za to na czternastą już z chęcią bym przeszedł. Z racji między innymi tego, ile linii P C I Express będzie oferować, bo będzie oferować na płycie Z osiemset siedemdziesiąt, osiemset dziewięćdziesiąt, przepraszam, osiemset siedemdziesiąt już dawno odeszły w niepamięć, aż sześćdziesiąt linii P C I Express, dwadzieścia cztery bezpośrednio z procka plus trzydzieści sześć z chipsetu. Em, I z procka to standardowo dwadzieścia, dwadzieścia cztery z tego względu, że będziemy mieli szesnaście na kartę graficzną plus dwie czwórki prawdopodobnie na dwa dyski, e, N V M E P C I Express pięć kropka zero, żeby bezpośrednio obsługiwał to procesor.
W ogóle ile tam będzie można wrzucić dysków S S D M dwa, to jest głowa mała. Mam nadzieję, że właśnie będą dokokszone takie płyty. Oj, marzy mi się taka płyta już w tym momencie na Z osiemset dziewięćdziesiąt z taką ilością linii, e, i z taką ilością dysków i z dyskami P C I Express pięć kropka zero. To znowu będzie bardzo, bardzo fajny etap w rozwoju, e, takiej mojej platformy, która głównie bazuje jednak, ja pamięci nigdy nie za mało. No cóż, e, powiem Wam szczerze, ciekawie się dzieje, no ciekawe, straszne zamieszanie. Widzicie, tutaj mamy taką Alder Lake dwa dwa jeden dwa dwa dwa. E, tutaj już mamy Raptor Lake'a dwa tysiące dwadzieścia dwa dwa tysiące dwadzieścia trzy. No i mamy, e, Meteor Lake, Arrow Lake dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ciągle te znaki zapytania nad tym Meteor Lake'iem się pojawiają i faktycznie tak to jest. Ja osobiście już nie wiem, jak to będzie. No, czekam na kolejne doniesienia i będę Wam oczywiście o tym, o tym donosił uprzejmie, jak w poprzednim ustroju, co będzie się działo właśnie z Meteor Lake'iem. No, wygląda na to na chwilę obecną, że jednak się nie pojawi, ale ten Arrow Lake wygląda naprawdę kozacko i to byłby taki procesor, na który będę sobie ostrzył zęby, jeżeli chodzi o jego upgrade. Oczywiście, ha, ważna informacja, e, pod L G A osiemnaście pięćdziesiąt jeden, czyli nowa podstawka, wytrwa z nami do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, więc zaledwie dwa lata. Jeżeli dostaniemy co roku procesory, czyli dwa tysiące dwadzieścia cztery, dwa tysiące dwadzieścia pięć i dwa tysiące dwadzieścia sześć, to w teorii na trzy generacje procesorów. Gdyby wszedł Meteor Lake, który miał być pierwszą generacją, która wprowadzi tą podstawkę, to byśmy mieli na cztery generacje procesorów. Ale to jest takie, powiem Wam szczerze, no mocno naciągane, bo wydaje mi się, że raz, że nie wyjdzie, dwa, że no nie wiem, czy doczekamy się aż trzech generacji. Teraz L G A tysiąc siedemset to były w sumie dwa ge-, dwie generacje procesorów. No jak wyjdzie Raptor Lake Refresh, to w teorii trzy, aczkolwiek żadnego refresha nie, nie traktuję jako pełnoprawną generację. Pff, podobnie jak nie traktujemy trzy D cache'ów jako pełnoprawną nową generację. Mamy serię siedem tysięcy i to jest generacja, czy z dopiskiem z trzy D cache, czy bez trzy D cache'u. No traktujemy to przecież jako jedną generację, nie? A nie mówimy, że już, e, A M D wydało na M pięć dwie generacje. Nie wydało jedną i podobnie jest z Intelem. No nie będzie tak, że Raptor Lake Refresh będzie nagle nową generacją. Nie. Więc my dostaniemy tylko dwie generacje procesorów na tą podstawkę. Ale z drugiej strony, ja to też zawsze powtarzam, powiem Wam szczerze tak, te procki w dzisiejszych czasach są takie dokokszone, one już, e, naprawdę oferują tak wiele, nawet w ramach takiej totalnej podstawki, że kupienie takiej i siódemki, i dziewiątki, i tym bardziej, e, a nawet i piątki, naprawdę wystarcza na lata. Na lata totalnie, zwłaszcza że idziemy w górę z rozdzielczością ekranu i jak ktoś kupił dziesiątej generacji procesor, to cały czas to jest dobry procesor, bardzo dobry.
I nie ma potrzeby wymiany, więc de facto jak ktoś kupił dziesiątą generację, w tym momencie mamy trzynastą, nadchodzi czternasta, już powoli minęły te trzy cztery lata, a tak ten procesor jeszcze wytrzyma z dwa trzy lata. No to po siedmiu latach oczekiwać, że będzie na tą samą płytę główną jakiś procesor, ciężko, ciężko, powiem Wam szczerze, ciężko, chociaż u A M D to całkiem nieźle wyglądało, ale z drugiej strony, kto na płytę X sto siedemdziesiąt, chociaż to jeszcze niezłe płyty, X sto siedemdziesiąt, ale na przykład na B sto pięćdziesiąt od A M D wrzucał na przykład Ryzeny siedem tysięcy, znaczy przepraszam, pięć tysięcy osiemset X trzy D, który był moim zdaniem najbardziej udanym procesorem, już takim na sam koniec, jakby ktoś chciał rok temu zrobić upgrade jeszcze w ramach bardzo antycznej platformy A M D. No, wątpię, żeby ktoś to robił, od razu też prawdopodobnie dokupił płytę główną. Dajcie znać, może ktoś z Was tak robił, może się mylę, może, może faktycznie yy, na taką płytę już z pierwszej generacji Ryzenów ktoś postanowił wrzucić serię pięć tysięcy. Dajcie znać. A my kończymy. No i cóż, zobaczymy, jak to będzie. Ja na pewno Wam będę o tym donosił. A tymczasem żegnam się z Wami, życzę miłego weekendu, miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Ja przechodzę teraz do nagrywania Game Newsa, którego oczywiście obejrzycie na Technokrata Games. A tymczasem napiszcie Technokracja w komentarzu, jak ktoś dotrwał do tego momentu. Dzięki wielkie, że tak długo postanowiłeś, byku, zostać i posłuchać mojego gadania. Ale, ale strasznie, strasznie mnie jara ta perspektywa, bo powiem Wam szczerze, jak zacząłem czytać o tym procku, to tak sobie pomyślałem, kurde, to jest ten następna generacja procka, na którego chcę przejść. No i oprócz tego jestem równie mocno nahypowany na to, żeby mieć na A M pięć platformę, ale na razie nie mam miejsca w pokoju, więc na razie jestem bardziej nahypowany na to, żeby tutaj sobie ogarnąć miejsce, żeby stało mi kilka kompów na różnych platformach. Oj, to by było cudowne. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj, widzimy się jutro. No i do zobaczenia. Cześć. See ya.